No dobra. Okej, nowa tura. A właśnie, miałem się tutaj. Już się przygotuję, żeby to złoto zakosić. No i jest, dobra, mam. Oho, widzę tutaj już... No właśnie, tego się obawiałem. Eee, może wezmę pełną bitwę, uda mi się może jakimś fuksem załatwić jakąś jedną jednostkę, chociaż szczerze mówiąc w to wątpię. Ale spróbować zawsze można. Trochę tego ma, więc oczywiście szanse na zwycięstwo są zerowe, ale... Chociaż to taką bombardę zdjąć, tylko że bombarda niestety będzie się trzymać z tyłu, więc obawiam się, że chyba nie mam szans. No właśnie, za mało ruchu. No trudno. O, oberwała za sześć. No niestety. Nie było szans. Lepiej tego rozegrać. Kurczę, to miasto elfów mi zajmie, kompletnie o nim zapomniałem. Chyba że się wrócę tutaj. Tylko czy mam zasięg? Mam. Mam zasięg. Mogę to zrobić, tylko muszę bardzo szybko działać. Ale to jest do zrobienia. Mam tu jeszcze jednorożca jednego. O, niech będzie. Już z automatu powiedzmy się tworzy. Okej. Tutaj nam się robi ten warsztat. I nadal będzie ten olbrzym co cztery tury i to mi się w ogóle nie podoba, szczerze mówiąc. Bo to jest cztery tury, to jest zdecydowanie za długo. Ten dom gwiazd by się przydał. Chociaż tak czy inaczej, z tego co mi się wydaje, to muszę mieć tą gildię mistrzów. Chyba trzeba będzie ją zbudować jednak. To jest właśnie u Syronów cholernie irytujące, że te czasy produkcji tych jednostek są po prostu straszne. A cztery tury to jest już nie do przyjęcia po prostu. E, dobra, badania. Co tu w badaniach mogę wziąć? Te deszcze weźmiemy, chociaż to nie jest w sumie żadna rewelacja. I spróbujemy tego myku. Obawiam się, że mogę nie zdążyć, bo mam aż dwie jednostki do przemieszczenia. Ale spróbujemy. A, jeszcze ten jest. No tak, tak. Może tutaj zostań. Bolewam też nad tym, że jeszcze tej kopalni nie zająłem. W sumie ten olbrzym mógłby się tym zająć w ostateczności. Ach.
O właśnie, o to mi chodziło. Idealnie. Połączona armia i atak. Teraz mam jakieś szanse na zwycięstwo. Te bombardy niby niewiele robią, ale w zasadzie każdy atak dystansowy jest irytujący w tej grze. Dobra, tym razem już może nie będę tak bardzo patrzył na ilość, na to, kim będę zabijał. Hmm, chociaż w sumie taką bombardę mógłbym sprzątnąć meteorami. Demony cienia mają to do siebie, że są nadwrażliwe na błyskawice albo na świętą magię, więc to mi powinno pomóc, gdyż ja tego typu obrażenia posiadam. Nadwrażliwość na błyskawice, a on ma uderzenie piorunem, no to powinno być niezłe. A no właśnie, tak też musiało być. osiem atak, dziewięć def. Nie no, to szanse na trafienie są za małe. Chyba że użyję tego miotania kamieniami, chociaż właściwie na jedno wyjdzie, ale no, coś tam zrobił. Dobra. Tą jednostkę mamy chwilowo nieczynną. Zdecydowanie rogacze są najbardziej niebezpieczni. Ten pomiot to powiedzmy tylko tak dla picu, taki sztuczny tłum. Oczywiście jak jednostka kontratakuje, to ona traci ruch na te kontrataki. Może ich wykonać maksymalnie cztery. Dlatego rogacza już naprawdę tutaj dużo razy zaatakowałem, więc on już nie ma ruchu. Więc teraz jak będzie tura wszechpożeracza, on się już nie ruszy, nie wykona żadnej akcji. Tak jak ten, który niby ma ruch, ale jest ogłuszony. Ten jeszcze ma trochę ruchu, bombarda wiadomo też. No dobra. Kim by tutaj tego rogacza zdjąć? Strzałki zatrute wejdzie? Nie weszło. No to miotanie kamieniami. Nie no, tragedia jakaś. No dobra. Olbrzym niech sobie weźmie. Dostał weterana. Za weterana olbrzym dostaje ochrony przed różnymi magiami. Przed śmiercią, trucizną, ogniem i tak dalej. No i jeszcze coś do ataku i obrony, więc fajnie. Tego rogacza trzeba zająć. No widzę, takie ogryzki nam zostają tutaj. Trochę śmiesznie to wygląda, powiem szczerze. Mógłbym w sumie tych kosmicznych barw użyć.
No chyba tak zrobimy. Przy okazji pokażę, jak to działa. To jest atak obszarowy. Może się uda te dwie jednostki zdjąć. Uwaga. No, elegancja. Jak widzieliście, wiązki różnych, różnych magii po prostu uderzają przypadkowo. Jednak nigdy nie może być tak, żeby jednego wroga trafiły dwie wiązki. Zawsze maksymalnie jedna trafia. Jak już spudłuje jedna, no to żadna inna nie trafi. Więc to jest może minus, ale generalnie to zaklęcie jednak naprawdę robi spore żniwo zbiera. Widzę, że się tej bombardzie przyfarciło. Ale to nic. Oho, Skulkan się pokazał. Moi orkowie będą zachwyceni. W końcu będą mieli z kim porozmawiać. Tak, tak, tak. Chyba z kim powalczyć, a nie porozmawiać. Od kiedy to orkowie rozmawiają? Eee, no nic, dobra. Muszę się teraz tutaj lepiej zabunkrować, zająć wreszcie to miasto, bo to już za długo trwa. Ja bym się jednak trochę tej dwójki bał ze względu na tego kusznika. Więc chyba zaczekam jednak. Sobie jeszcze przejmę te strażnice, chociaż dużo mi one nie dadzą. Trzeba będzie się na tym Skulkanie skupić. Zwiadowca jedna tura. Tymi się wrócimy teraz. Czempion święty, tak, to będzie nam potrzebne na pewno. Mm-hmm. Warsztat nam się zrobił, ok. No to nic, mogę rozpocząć produkcję tych olbrzymów. Chociaż nie podoba mi się to, że są co cztery tury, ale najwyżej będziemy po prostu brać pośpiech, jak już będą za dwie tury. Nas wiele nie będzie kosztować. Ariana chce przymierze. No dobra, już weźmiemy. I nam się tutaj wreszcie pokazało. Ona we własnej osobie. I to, co ona tutaj wywalczyła do tej pory. O, widzę, tutaj orków miała. Tutaj Wszechpożeraczowi powinna dokuczać trochę. O, widzę, że tu krasnali znalazła. Czy krasnoludy. Więc będę się mógł bardziej skupić na Skulkanie. On nam już tu wojnę wypowiedział. Twoja głupota nie zna granic. Udało ci się popchnąć mnie ku wojnie. Tak, tak, tak.
No dobra. Te zombiaki też mnie kusi, żeby wyeliminować, ale nie ma czasu się tym zająć po prostu. Jeszcze tutaj jest ten... Już widzę piąty poziom, czarowanie trzecie. No trzeba by się pozbyć tego herosa. Obowiązkowo. Jak najszybciej się da. W sumie fajnie by było, jakby Skulkan zaatakował tych orków. I gorzej, jak się oni przyłączą do niego. Boję się, że tak może być. Wtedy byłoby ich więcej i nie miałbym za bardzo szans chyba wygrać. Trudno powiedzieć, jak to się tutaj potoczy. Wysyłać tego zwiadowcę, czy nie wysyłać? Można by wysłać w sumie. Dobra. Mamy tutaj oblężenie. Już tutaj wykonali ruch, strzelili kilka razy, ale nie trafili. Są strzelcy za murami, to niestety, ale yy, oni do nas nie wyjdą, tylko będą czekać, aż my do nich wyjdziemy. Więc trzeba niestety rozpocząć atak. Zniszczyliśmy mury. Teraz ta odraza pewnie użyje oplątania. Ale niekoniecznie tak musi być. Myślę, że użyjemy sobie barw. No niestety, ale nie weszło tak, jakbym tego chciał. Więc jest, powiem szczerze, słabo. Ten jednorożec to może niech w ogóle się oddali, bo on i tak mi się nie przyda, on tylko może zginąć. Tak, oplątanie użył, ale mu się nie udało tej akcji wykonać. Więc mogę się tej odrazy pozbyć. No niestety te obrażenia jakoś nie chcą wchodzić. No, teraz było dobrze. Teraz było dobrze. No, pięknie, zatruty. Spróbuję może wręcz jednak. O, coś tam oberwał. Czarnymi pociskami dla odmiany. Dobra. Mamy to miasto zajęte. Skulkan nie wiem co zrobi. Pewnie tą kopalnię sobie zajmie. Albo się wycofa. Tak jest. Okej, teraz mogę migrować to miasto. Do elfów tylko trzy tury, więc tym bardziej mi to odpowiada.
No i tak, co my tu mamy? Odporność, obrona, atak trucizną. No w sumie fajny ten atak trucizną, ale ja tutaj bardziej bym bazował na strzelaniu, więc chyba obronę weźmiemy. No i sobie tu migrujemy. No i tutaj trzeba będzie coś niestety stworzyć jeszcze. Niestety jest bardzo mało czasu. Obawiam się, że Gildia Mistrzów niestety musi wejść. Nie ma opcji po prostu. Przy odrobinie szczęścia może uda mi się spotkać Simona, czyli maga od niziołków. I może z nim też mi się uda jakiś sojusz zawrzeć. Byłoby fajnie. <clears throat> No dobra, migrowałem, czyli teraz y, to miasto się będzie przekształcać przez trzy tury, więc niestety nie mam żadnych zysków z tytułu jego posiadania, tak jakbym, tak jakby go w ogóle nie było. Nie mogę też nic produkować. Przyspieszyć migracji się nie da, więc trzeba czekać trzy tury niestety bezczynnie. I oczywiście stać na tym mieście, bo jak widzicie jest pod wpływem zniewolenia. Jakby nikogo tutaj nie było na garnizonie, to tutaj by płonął ogień, byłaby anarchia i w każdej turze byłaby szansa, że się zbuntują i byłoby nici z migracji. Dlatego trzeba odpowiednie siły tutaj zostawić na, na zamku. Tutaj mam, widzę, reputację obiecujący, więc to jest y, sława ta najwyższa, ale niestety moc mam niską na razie. No ale to głównie dlatego, że zająłem się bardziej produkcją jakichś budynków. Eee, no i tutaj jeszcze migruje to miasto, więc aktualnie mam tych oddziałów bardzo mało. Więc trudno się dziwić, że są lepsi ode mnie. Ale mam nadzieję, że to kwestia czasu. To się powinno zmienić. Dobra, wezmę już tego czatownika, chociaż tak swoją drogą ile sprawności nas kosztują. Cztery tury, mag specjalista. Chyba jednak wezmę tego maga specjalistę już. Cztery tury to nie tak dużo, a powinno naprawdę poprawić szybkość tutaj badania tych wszystkich elementów. Dobra, mamy tutaj kolejnego herosa, tym razem krasnolud. Wojownik. Sanra. No niech będzie, chociaż statystykami nie zachwyca, szczerze mówiąc. Przynajmniej ma dobrą obronę. Ma szarżę, nawet miotanie głazami widzę. No i jak każdy krasnolud wspinaczka górska, co akurat nie jest jakoś bardzo istotne. No dobra, niech będzie. Kolejny jednorożec.
O, super, wyprodukował nam się szybciej, bardzo dobrze. Tego nam było trzeba. Tutaj się zwiadowcy robią. Tu Skulkan nam zajął tą kuźnię, ale to i tak wiedziałem, że to kwestia czasu. Ja oczywiście tego wszystkiego nie utrzymam tutaj, nie mam szans. Tutaj Simon już widzę jest. Widzę, że trafił na bohatera swojej rasy. Jeździec na kucyku. Śmieszne. No i nam się tutaj pomału robi coraz więcej tych bohaterów. Sprawdźmy, co chce. O! A to mnie akurat dziwi, powiem szczerze. Simon nie chce pokoju z nami, mimo że to jest rasa y, z tego samego usposobienia co nasza. No jak nie, to nie. Pojawił nam się też Perses, ale to bardziej od strony Ariany. Ja z nim raczej nie będę miał prędko styczności. On jest od Tigran, więc nastawienie do nas powinien mieć nijakie. A jednak ma dobre. Chociaż może to też wynikać z tego, że może jest po prostu słaby. Myślę, że może jednak użyję tego kamienia misji. Spróbujemy. Może się trafi jakaś misja, która będzie w naszym zasięgu. Nagroda, kto wie, może będzie ciekawa. Duchy właśnie od tego tutaj są, że nam dają różne misje, na przykład łowy na niewiernych. Pojawia się jakiś tam mały oddział niezależnych jednostek, mamy go zniszczyć i potem duch nam coś da. Może to być jakiś przedmiot, jakaś jednostka, jakiś czar, czy po prostu zasoby, więc no warto wykonywać te misje od duchów. To jest akurat od ducha Ładu. Dobra, weźmy go sobie. Oneron. Dam ci możliwość poćwiczenia według porządku, jaki się należy. Czy spełnisz mą prośbę? No i mamy coś takiego. Hm. No niestety, ale w tym miejscu to ja nie jestem w stanie tej misji wykonać. Chyba że nie wiem, przyzwałbym kilka jednorożców, bo mam tutaj chwilowo swoje ziemię, bo zająłem przekaźnik magii. Więc mam tutaj trochę swojego królestwa, ale obawiam się, że to jest dosłownie kwestia czasu, jak mi to zajmą. No niestety, tej misji nie wykonam. Nie mam jej jak wykonać. Niestety. Was wyślemy do walki. Trzeba będzie też rozważyć budowę jakiegoś muru. Myślę, że od razu bym wybudował kamienny, no bo nie ma sensu drewnianego. Hmm. No jest tych rzeczy dość sporo. A czasu za bardzo nie ma, aby się tym zająć. Tutaj na razie tych zwiadowców robimy. Chwilowo mam związane ręce.
A no właśnie. Ta ziemia dość już przez ciebie wycierpiała. Teraz przygotuj się na śmierć. Tak, tak, tak. Pierdu, pierdu. No, jeszcze sobie ze Skulkanem powalczy, więc... Więc nie będzie miał wcale tak łatwo. No dobra, tutaj jedna tura. Tutaj też jedna tura. Tutaj już widać Persesa. Z jakichś nomadów tutaj ma. Musieli mu się trafić. Tutaj tych nieumarłych strzeże Bazyliszek i Wyrma. To są dwie jednostki czwartopoziomowe, więc no, ubicie ich jednak nie jest takie proste. Aczkolwiek to są nadal tylko dwie jednostki, więc można je bez większego problemu osaczyć ilością nawet jakichś niskotierówek, niskotierówek jakichś powinny pęknąć.